Hej, hej, mamy dzisiaj wtorek. Ja powiem wam, że od wczoraj czuję się tragicznie. W sensie wczoraj bolała mnie strasznie głowa, wymiotowałam wieczorem. Roch był u moich rodziców i po prostu nie wiem, czułam się tragicznie, naprawdę. Tak w ogóle nagle, nie wiem <laughs> skąd to się wzięło. I przespałam prawie cały dzień, dosłownie naprawdę Piotrek zadzwonił do mojego taty, czy odbierze Rosiula i Roch spędził czas z moimi rodzicami. I ja spałam wczoraj od godziny 16 do dzisiaj 5. Teraz jest godzina 10 i ja sobie od 5 do 10 ponadrabiałam jakieś takie YouTube'owe zaległości. Powiem wam, że mega dawno nie miałam tyle czasu dla siebie, żeby tak porobić nic. I właśnie sobie to nic porobiłam. Dowiedziałam się, że Trąb będzie walczył z Gimperem na Fame MMA, więc sobie tam pooglądałam właśnie oba te filmy. Nie wiem, jakieś takie. No, przed chwilą właśnie oglądałam film Gimpera, więc to jest jakby najnowsze info, które mam, ale poglądałam sobie jakieś właśnie takie no głupotki <laughs> w internecie, na które normalnie nie mam czasu. I powiem wam, że teraz czuję się trochę lepiej, więc zjem sobie coś na śniadanie i później będę ogarniać chatę, no bo szybko wstałam, jest 10, Rocha odbieram o 16, 15:30, więc jakby mam te 5 godzin na to, żeby sobie posprzątać w domu, bo dzisiaj innych planów nie mam, więc witam Was w nowym vlogu i dzisiaj sobie zrobimy Gotuj z Kingą i może Clean With Me, a tak naprawdę to pewnie nic z tego Wam nie nagram, ale takie są plany, bo szczerze mówiąc, nie wiem, ja nigdy nie oglądałam filmików Queen <laughs> of the Black, <laughs> Clean With Me, i ja nie wiem, co się tam robi. W sensie ja wiem, że takie filmy powstają i często w ogóle prosicie o to, żebym coś takiego nagrała, ale ja nie wiem, jak to się robi. Może ja powinnam w tym wolnym czasie pooglądać właśnie filmiki Clean With Me, <laughs> żeby wiedzieć, jak to nagrać. Nie mam pojęcia, ale robimy tosty. Robimy tosty i ja na tosty obiecywałam wam, że pokażę wam przepis, ale nie mam na nie składników, więc dzisiaj zrobimy trochę inną wersję tych tostów. Mam jakąś końcówkę, almettę i fetę oraz goudę. Z tego zrobimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Oregano, w ogóle jak robię to tosty, to mi się przypomniało, że ej, Majewski miał być na Fejmie, przecież ostatnio wychodził. Czy to High League? Nie, wydaje mi się, że Fame, bo miał zdjęcie z Wojtkiem Golą. I co z tym Majewskim? O co chodzi? Miał się bić i się nie bije? Bo jakby ja nigdy chyba nie kupiłam pay-per-view i jakby raz byłam na High League'u po prostu przy okazji, bo były bilety chyba za 3 dychy, a moi znajomi szli, więc poszłam z nimi. Ale jakby w ogóle się nie interesuję tematem. Znaczy, jakby śledzę profile High League'a i Fame MMA na Instagramie, jakiegoś tam Prime i innych takich to nie, bo wydaje mi się, że to patola straszna. Jeszcze High League i Fame jestem w stanie zrozumieć, że ktoś traktuje to jako jakąś, jak się mówi, rozrywkę, o. Ale jakieś na przykład klepanie się po pupie, które widziałam ostatnio, <laughs> ta od Big Klamotów się klepała z kimś. I za Kisio to chyba w ogóle komentowała, Paweł mi to wysyłał, albo jakieś w ogóle te, jak się biją po twarzach, to tego już nie rozumiem, nie wiem, kto to ogląda. No jeszcze High League i Fame, okej, jakby zdarza mi się to widzieć, choć sama z siebie raczej nie oglądam i na przykład wiem, że mój były chłopak się spotykał ze znajomymi, żeby zobaczyć Fame MMA, no to ja akurat takiej aż zajawy mocnej nie mam, ale jakoś tam w miarę śledzę. I właśnie kojarzę, że Majewski ostatnio był zapowiadany, jakby on nie miał być main eventem teraz? Albo na następnej, kiedy on będzie, o co chodzi, powiedzcie mi. Wracamy do tostów. Tutaj uwaga, toster wkładamy, nagrzewamy. Bo już mamy przygotowany tutaj tościk z oregano. Dobra, ja więcej gadam niż robię tosty. Kładziemy na to ser gouda. I przykrywamy. I wkładamy do tostera i w sumie to jest tyle ogólnie. Ja ogólnie pierwsze takie wariacje na temat tostów zaczęłam kiedyś tam, jak mój kolega powiedział mi, że on robi tosty ser, przyprawa do chyba indyka i jakby drugi chleb na to i to było dobre. Ale jakby no znudził mi się taki tosty z samym serem. Jak pamiętacie, ja też w tamtym roku robiłam tosty z camembertem i awokado na przykład, mega dobre. Ale jak poznałam mojego chłopaka, to okazało się, że on robi z almette i jakimiś w ogóle różnymi dodatkami. On czasami robi takie dobre tosty, tam jest tyle składników, że ja nawet nie jestem w stanie tego otworzyć, ale jestem w trakcie przekonywania go do tego, żeby wam <laughs> pokazał swoje tosty. W sensie wiecie, no tosty jak tosty, ale naprawdę jak on zrobił mi po raz pierwszy tosty, to byłam taka wow i no moim zdaniem nikt nie robi tak dobrych tostów jak mój chłopak. I moje zdanie podziela też bardzo wiele osób. Na przykład mój współlokator mówił zawsze, że wybrałam sobie dobrego chłopaka, ponieważ robi najlepsze mojito i najlepsze tosty w Trójmieście czy coś takiego. Czy w Polsce, bo jakby Paweł znał dłużej mojego chłopaka niż ja, a może nie znał dłużej, ale Miał z nim bliższą relację, bo my tak nie od początku się lubiliśmy. Więc mam nadzieję, że go namówię i zrobi ze mną tosty. Film o tym, jak robi tosty właśnie. Bo już powstały plany <laughs> na to, żeby to nagrać. No i tak się, powiedzmy, zgodził. Więc myślę, że prędzej czy później nagramy Gotuj z Kingą i Piotrkiem i właśnie <laughs> zrobi tam tosty. I to będzie chyba jedyny film na moim kanale, w którym będzie. Abstrahując od tostów, wczoraj kupiłam rzodkiewki i jakby zawsze się zastanawiam, co zrobić z tymi liśćmi. Ostatnio znalazłam przepis na pesto z właśnie tych liści rzodkiewki, ale jak one po jednym dniu są takie, tak wyglądają, to jak ja mam zrobić z tego pesto? No przecież to jest chyba jakiś żart. W ogóle te rzodkiewki też są jakieś takie... O co chodzi? Tragedia. Tosty się robią, ja związałam włosy i umyłam rzodkiewki. I powiem wam, że ostatnio mam taką zajawę na robienie tego YouTube'a i nagrywanie vlogów, że nagrywam tak naprawdę codziennie. No i wczoraj przez to, że się tak źle czułam, no to nic nie nagrałam i jeden dzień nie nagrywałam i mam wam tyle do powiedzenia. W ogóle jakby tyle się wydarzyło. Na przykład dzisiaj jest środa. Dzisiaj jest środa? Tak, dzisiaj jest środa. Więc dzisiaj odbieram o 16 Rocha. Później się coś tam pobawimy, pewnie chciałam pójść na spacer, ale spadł śnieg. W ogóle to też jest hit, że jakby wczoraj poszłam spać, świeciło słońce, a dzisiaj po prostu normalnie pada śnieg i jest biało za oknami. I jakby what the fuck? Czy ja przespałam pół roku? Co się dzieje? I jakby nie rozumiem, ale no dzisiaj mam taki dzień właśnie domowy, a jutro idę pierwszy dzień do pracy. W ogóle nikt się nie spodziewał, ja też się nie spodziewałam, nawet nie szukałam pracy. Muszę włączyć toster, bo już słyszę, że są gotowe. Nie szukałam nawet pracy, a jakoś tak wyszło, że jutro właśnie idę do pracy. Jeśli będę tam pracować, to pewnie wam powiem gdzie, bo zadawaliście mi pytania, czy tam pracuję, a ja tam po prostu często bywałam z innych <laughs> względów, ale no jutro zaczynam właśnie pracę, pierwszy dzień w pracy, później będę najprawdopodobniej w sobotę, ale w sobotę nie przychodźcie, bo podobno w sobotę jest zawsze taki ruch, że nie, proszę nie przychodzić. No ale jeśli jakby mi się będzie podobać i jeśli mój nowy szef będzie chciał, żebym <laughs> pracowała, no to pewnie wam z czasem powiem. Bo z tego co wiem, można być też promotorem i przy okazji może bym coś tam zgarnęła, jakieś siano, bo wiecie, zawsze jak ja powiem, że jak gdzieś będę, no to łatwiej zachęcić niż jak mnie by nie było. No ale to na razie nie będę mówić gdzie i jak. Chociaż myślę, że jak ktoś mnie śledzi na Instagramie, to wie, gdzie mogę pracować po tym, co powiedziałam. No i wie też, gdzie mój chłopak pracuje, no to łatwiej zgadnąć. Dobra, tosty gotowe, lecę je jeść. Tosty gotowe, niestety umyłam w zmywarce ten metal taki, wiecie, co jest w tosterze i przez to mi zaczęły przywierać tosty do niego.
Więc to chyba nie był dobry pomysł. Ale jak mam gotowe tosty i jesteśmy w temacie Fame MMA, to chciałam wam w ogóle powiedzieć, że Ala nas kiedyś zgłosiła do Fame MMA, kiedyś miała jakąś taką... Była taka chyba jedna gala, czy może nie wiem, może było więcej. Jakichś takich mniej znanych osób. I tam można było się normalnie zgłosić. No i Ala nas zgłosiła, ale później to jakoś chyba umarło. Nie widziałam za bardzo, żeby ktoś w tym brał udział. Dobra, taste check. Ja lubię fetę, więc dla mnie git. Może być dla kogoś za słone, ale imo spoko. Powiem wam, że dostałam właśnie mega przykrą informację, od razu zadzwoniłam do Ali, bo ostatnio o tym nawet gadałyśmy, że jakby naszą ulubioną taką długotrwałą współpracą jest Natural Mojo i że rzeczywiście jakby używamy tego i tak dalej. No i niedawno wycofało się Skin Good Garden z Polski oraz Hello Body. No i jakby to wszystko to jest jeden właściciel, więc wiadomo było pewnie, że z czasem to przyjdzie. No i właśnie dostałam maila, że Natural Mojo też się wycofuje z Polski i właśnie dzwoniłam do Ali, ale Ala śpi i nie odbiera. Jedząc tosty, odpadł mi diamencik i nie wiem, jak wam to pokazać tak, żeby światło, o, światło musi mi świecić na buzię i odpadł, została jakby tylko taka złota podstawa. No i niby nie wygląda to jakoś tragicznie, ale spróbuję sobie to zdrapać, zobaczymy, czy mi się uda. Bo to mi odpadło z Alą w Gdańsku i jak wróciłam do domu, to tylko tak zrobiłam paznokcie i mi odpadła już reszta. Ale tutaj odpadł tylko diamencik, a to złote zostało, więc we'll see. No ciężko to widzę, a jakby został sam ten mały, to spoko. Ale jak został ten duży, to wygląda słabo. Ale chyba nie da się tego zdrapać. W sensie jakby ten klej, bo ten diamencik się super trzyma, a ten klej wydaje się taki biały, zapowietrzony i tak jak wiecie, jak paznokcie na żelu są, w sensie jak jest żel na paznokciach, to widać, jak on się odpowietrzył. I to trochę też tak wygląda, ale no nie mogę tego zdrapać. Czuję się już na tyle dobrze, że robię sobie kawusię, już nie kręci mi się w głowie, jak wstanę, więc jest naprawdę okej. <clears throat> Byłam w Biedronce i kupiłam sobie, uwaga, uwaga, musiki. 5 musów w super cenie. I to wcale nie dla Rocha, tylko dla mnie, bo tak się źle czułam, że naprawdę ciężko mi było coś przełknąć, więc stwierdziłam, że kupię sobie musy, jakbym znowu się źle czuła, bo wczoraj miałam tak, że rano się źle czułam, później było ok, a później wieczorem znowu się źle czułam. Więc mam musiki i jak się źle będę czuła, to żebym chociaż coś zjadła.
A teraz wypiję kawusię, bo jestem taka trochę jakaś przymulona. Okej, zabieram się za sprzątanie tych szafek. Powiem wam szczerze, że <laughs> od przeprowadzki po prostu wrzuciłam wszystko na te szafki i nigdy tego nie poukładałam. Więc teraz wezmę sobie tą podstawkę rochową pod toaletę i po prostu wyłożę wszystko, przełożę stąd tu i później poukładam to, co rzeczywiście będę używać tu, a resztę nie wiem, co z tym zrobię, bo ja mam tyle rzeczy, a w większości nie używam, tylko przenoszę z miejsca na miejsce. Więc wszystko wrzucam tutaj i robię porządek. Proszę bardzo, posegregowane, tam jeszcze mi zostało parę rzeczy, ale to pod prysznic sobie włożę. I tutaj mam wszystkie kremy, balsamy, w sensie kremy do rąk, balsamy jakieś do ciała, tam jest w ogóle taki ciążowy na rozstępy, ale sobie go zużyję po prostu normalnie, jakieś aloesy i tak dalej. Tutaj mam dezodoranty i mgiełki oraz piankę do twarzy, bo jak stoi po drugiej stronie, to jakoś, nie wiem, o niej zapominam. A to rzeczy, których nie używam. <laughs> Albo używam jakoś bardzo rzadko, bo jednak na tą wyższą półkę jakoś mi się gorzej sięga. Na tą mi się sięga najlepiej, więc tutaj są najpotrzebniejsze rzeczy. Rzeczy, których nie używam, wrzuciłam na kosmetyczkę i teraz tutaj również muszę zrobić porządek. Zapomniałam wam to totalnie nagrać, ale nagrywam <laughs> teraz. Już nie jest oczywiście tak ładnie jak za pierwszym razem, jak posprzątałam, w sensie wtedy było, wiecie, super posprzątane, a teraz jest tak po paru dniach już. Ale no generalnie chciałam wam powiedzieć, co tu mam. Ostatecznie te mgiełki przyniosłam sobie tutaj. Tu mam kosmetyki, takie jakieś kredki, pędzle i tak dalej. To są kosmetyki, które po prostu są szersze <laughs> i niższe, więc są w takiej miseczce. Obie te miski są z H&M-u, z działu dziecięcego. Na promce kupiłam, już pewnie ich nie ma. Tutaj mam lampę, bo tutaj z tego miejsca robię dla Was live'y. Mam też świeczuszkę, tam jakieś produkty. I w sumie to tutaj siedzę też i zapisuję jakieś pomysły na filmy, których nie będę Wam zdradzać. Mam też stary <laughs> telefon, na którym mam również jakieś stare vlogi, które wrzucę dla wspierających, bo totalnie o tym zapomniałam. No i to by było w sumie na tyle. Dziękuję Wam za ten film i widzimy się jutro. A w sumie to pojutrze, bo filmy teraz wlatują co 2 dni.